Jesteśmy w kanale, proszę Państwa, Radio Wiercielka, youtube.com. Serdecznie Państwa zapraszamy, buziaczki przesyłamy. Jeszcze jakby znajoma poszła w kapeluszu, nie to inna. Tutaj chodzi pełno takich babek różnych, proszę Państwa. No, proszę Państwa, kraina Słowackiego, kraina Mickiewicza i dziadów Mickiewiczowskich, Warszawa, ulica Marszałkowska, stara wiara, stary papież, stary tramwaj, tam patrzymy się na plac Bankowy. Była tutaj, proszę Państwa, gdzie plac Saski, cerkiew Aleksandrowska, która została rozwalona dynamitem przez komunistów pomiędzy wojnami. Wojen było tutaj sporo, ponieważ tutaj nie jest Anglia, Ameryka, Białystok, nie jest to Anglia, nie jest tu Ameryka, nie jest tu kraj anglojęzyczny. Polacy w Polsce powinni mówić po polsku. Dlaczego mówią źle po polsku? Dlaczego są niedociągnięcia? Mareczek się jąka. Dlaczego akcent jest nie tu, gdzie trzeba, proszę Państwa? Radio Tok FM, Eurokoncita, Barbie Baby Langstrom Extra. Pozdrawiamy serdecznie. Radio Wiercielka, youtube.com, stara wiara, stary papież, stary tramwaj, stara pasta i stary już pałac kultury Stalina i Lenina. S'il vous plaît.